To jest bardzo szerokie pytanie, dlatego że dotyka trzech najważniejszych elementów, które dzisiaj stoją przed ciepłownictwem, mianowicie bezpieczeństwo dostaw, wypełnienie obowiązków klimatycznych, które przed nami i społeczna akceptowalność kosztów dostaw ciepła. My w E.ON mamy 15 lokalizacji, w których przeprowadzamy proces dekarbonizacji inwestycyjny. W każdej z tych lokalizacji, ponieważ ciepło jest lokalne, inne elementy są kluczowe. Zwracamy w tym uwagę również na ceny. Mamy lokalizacje, w których ceny już dzisiaj są traktowane, postrzegane jako wysokie, więc w tych lokalizacjach szczególnie skupiamy się na tym, aby dekarbonizacja nie spowodowała, że klienci przestaną korzystać z ciepła systemowego, ponieważ znamy jego wartości. To, co jest kluczowe, żeby pogodzić te wszystkie elementy, to to, żeby skupić się na odpowiednim miksie rozwiązań w procesach inwestycyjnych, w taki sposób, żeby dopilnować bezpieczeństwa, zapewnić również powiązanie z systemem energetycznym całego naszego kraju i pomóc w tej elastyczności, ponieważ tak postrzegana jest dzisiaj rola ciepła, jak również zwrócić uwagę na cele ekologiczne, cele klimatyczne, które dla E.ON jako grupy międzynarodowej są niezmiernie ważne. Cena i postrzeganie tej ceny, kosztu wymaga również bliskiej relacji z samorządami, które najbardziej i najlepiej znają potrzeby lokalne, co oznacza, że ta współpraca jest jeszcze bardziej ścisła, jeszcze bardziej powiązana niż było do tej pory. Ale podsumowując, jako finansista powinnam powiedzieć, że modernizacji ciepłownictwa nie powinniśmy traktować jako koszt. To jest, szanowni państwo, inwestycja. Inwestycja w przyszłe miasta, lepsze miasta, w których się lepiej żyje, mają lepsze warunki klimatyczne i jednocześnie w długim okresie czasu pozwala to na stabilizację ceny dla klienta. Europower to jest taka konferencja, która łączy świat nauki, świat polityki z sektorem publicznym, jak i prywatnym. To jest niezmiernie ważne i pozwala na takie postrzeganie albo zrozumienie różnych perspektyw. To jest kluczowe. Dla nas jako branży ciepłowniczej ważne i zauważalne na tej konferencji jest to, że nie jesteśmy już postrzegani jako komunalna usługa lokalna, tylko jednak widzicie nas, szanowni państwo, widzi nas całe tutaj gremium jako element systemu energetycznego w Polsce, który pomoże, żeby ten system był bardziej bezpieczny i stabilny. Także Europower jest wartościowy zarówno z punktu widzenia tych różnych perspektyw, jak i dla nas ciepłowników wyjątkowy ze względu na zwrócenie na to uwagi.